Teraz dosłownie przejeżdżam i zaczyna wyć syrena. Jestem w Studzieńcu, czyli OSP. Tak jak słyszycie, Studzieniec. No, przed wami zaczęło to wyć. Wiecie ile? Zareagowałem natychmiast, bo zobaczcie, ile przejechałem. O, pierwszy już jest zawodnik. Pierwszy zawodnik już jest. Otwiera budę. Drugi przyjechał. No, powiem wam, że przede mną może 20 sekund, tak? Czyli jesteście świadkiem od początku, jak ta akcja wygląda. Trzech, troje już mistrzów się pojawiło. Zobaczymy, czy będą jeszcze jacyś. O, czwarty przybieg. Fajnie, fajnie to wygląda. Pierwszy raz jestem świadkiem w ogóle. Pierwszy raz jestem świadkiem. Wiecie co, zamknę? Zamknę tylko dlatego, żeby było słychać jakoś mój dźwięk. Ale pierwszy raz jestem świadkiem takim naocznym, jak to działa od początku. No zaraz zobaczymy, nie do końca, ale do wyjazdu ich, tak? Ciekawi mnie, ile to trwa minut i ilu docelowo wyjeżdża, bo nie mam zielonego pojęcia, jak to się odbywa. Chociaż mam kolegów strażaków, no ale taki 1 do 1 przy akcji. Czekajcie, jak złożę lusterko, będzie lepiej? Nie, nic to nie polepszyło, bez sensu. Aha, czyli już syrena wyłączona. Mam tu na filmie minuta 38, można przyjąć, że 2 minuty syrena była maksymalnie, to nie więcej. Bo mówię wam, jak ja zacząłem jechać obok remizy, to zaczęło wyć, no przejechałem, zobaczcie ile tu jest. 20 metrów i stanąłem. Także 2 minuty, zobaczymy, ile czasu im zajmie wystartowanie, bo to mnie też bardzo ciekawi, jak to wygląda. Oni tam na pewno dostają jakieś, przy okazji wycia tej syreny, jak alarm jest włączany, to jeszcze dostają pewnie powiadomienia, SMS-y na swoje telefony, które są zalogowane gdzieś tam w tym systemie. Każdy z tych strażaków, ochotników ma, no i jest jakiś określony czas, w jakim oni muszą się pojawić, no bo przecież wiadomo, że to trzeba za chwilę wyjechać maszyną i jechać na akcję. Także zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. Nie wiem, nie mam pojęcia. Brama otwarta, sprzęty odziane. Zaraz zobaczymy, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem. Poczekajmy jeszcze chwilę. Poczekajmy jeszcze chwilę, jak to będzie wyglądać. Zbieg okoliczności, że tutaj dorwałem ich, że tak powiem, w tym momencie. Zbieg okoliczności. Ile mamy? 3 minuty 30, czyli okolice 4 minut od rozpoczęcia sygnału. <clears throat> O, już sygnalizacja się świeci, czyli lada moment będą wyjeżdżać. Dobra, wyjeżdżają chłopaki. No fajnie, fajnie. O, maszyna nowoczesna. Super. Może nie będę takich ostentacyjnie nagrywał, powiem wam, bo to też nie jest takie do końca fajne chyba. Ale gdzie oni będą jechać? W moim kierunku na to wychodzi, no bo skoro no, czterech przybiegło i czterech będą jechać. Bo jest kierowca, jest kierowca i troje chłopaków. Czyli będą jechali w moim kierunku. To zobaczymy, bo może po drodze, jak ja będę jechał, to będzie wiadomo, co tam się wydarzyło, bo jadę też w kierunku Nowej Soli, a widzę, że oni są ustawieni na Nową Sól. To także o, sygnały włączone i jadą. Dobra, jedziemy. Jedziemy za nimi, zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, co to będzie. Tutaj ciężko jest wyjechać. No dobra, fajnie. Za tego drzewa słabo było widać, ale czekajcie, podłączymy się. Czyli ile do startu? No, powiedzmy, nie było 5 minut. Nie było 5 minut. Do wyjazdu, do wystartowania. Od początku, kiedy sygnał zawył, do wystartowania. No błyskawiczna akcja. Podoba się mnie to, naprawdę. Chwila, moment i chłopcy byli na miejscu, także jestem pod wrażeniem. No, zasuwa nieźle. Zobaczymy, gdzie jadą. Jak tam gdzieś odbiją na bok, no to wiadomo, że ja nie będę tam za nimi jechał, bo to nie o to chodzi, żebym ja tam tropił i zaglądał, co się stało, ale może jakiś wypadek, może nie wiem. No, pogoda się zmienia, może coś związane z tą pogodą. Cholera wie. Wiatr się wzmógł i tak jak widzicie, zaczęło padać, także nie wiem. Zaraz się dowiemy, bo to powinno według mnie chyba być w obrębie tutaj miejscowości, najbliższe jakieś tereny, no bo jeżeli oni jadą w kierunku Nowej Soli, tam gdzie No, tam gdzie działa Państwowa Straż Pożarna Nowa Sól, no to chyba by ich nie wzywali, chyba że są potrzebne jakieś, poważniejsze środki i jakby dodatkowo jest potrzebny taki samochód, ale nie mam pojęcia, żebyśmy się rozumieli. Ja tylko tak sobie gdybam, bo nie mam nic wspólnego ze Strażą Pożarną, nie mam żadnej wiedzy, jak to tam dokładnie wygląda, to są wszystko moje gdybania, ale zaraz zobaczymy, gdzie pojadą. Tutaj na lewo jest miejscowość Lelechów, tylko i wyłącznie jedna miejscowość. O, skręcą na Lelechów, dobra, wszystko wiadomo. Czyli coś się dzieje na Lelechowie. Mamy pełną odpowiedź. Albo na Lelechowie, wiecie co? A może bym pojechał za nimi? No nie chcę. A, pojedziemy wyjątkowo, wiecie co? Wyjątkowo. To nie jest mój kierunek, bo ja jadę do Nowej Soli. Lelechów to jest taka miejscowość niedaleko, nie wiem, może kilometr teraz odbijemy od głównej drogi właśnie do Lelechowa. No to albo jadą do lasu, że wjazd jest w okolicy miejscowości Lelechów. No i tak jak powiedziałem, widzicie, oni zostali wezwani, bo bliżej jest im dojechać ze Studzieńca do Lelechowa, aniżeli wzywać Państwową Straż Pożarną z Nowej Soli, bo odległość jest dużo większa. Pali się. Pali się, moi drodzy. Pali się, pali się. Autentycznie po lewej się pali. Dom się pali. To nie żarty. To nie żarty. Tam coś się jara. Tam się jara. Faktycznie. Ale co tam się pali? O kurde. Pali się. Pojedziemy może kawałek. A, już jest jakaś jednostka. Nie wiem, czy nie Państwowa Straż Pożarna, bo już coś jest, ale nie wiem. A, trawa się pali. Palą się trawy. Widzicie, jak to wygląda? Tutaj już jest spalone. Już tu koło domów są spalone i tam dalej się palą. No to już mamy odpowiedź. No to całe szczęście, że nie dom, tak? Że nie gospodarstwo domowe. No tam mocno się pali. No mocno, mocno. Tam już się zajęło trawa i w okolicach drzew, także faktycznie to już było nie do ugaszenia tak na takiej zasadzie, że tam ktoś wyjdzie i wiaderkiem zagasi. Absolutnie. Mogłoby teraz się rozpadać, bo zaczęło kropić, tak jak widzicie, no ale za mało tego deszczu zaczęło padać, ale tam fest się zajarało, widzę. Mocno, mocno. Śmierdzi. Mocno się jara, mocno.
O, kobiecina jakaś tam próbuje ratować sytuację. Dobra, co, zawracam, bo tutaj już nic więcej się chyba nie... Ale pali się, powiem wam szczerze, no dosyć mocno, bo tam ten ogień jest rozprzestrzeniony dalej, także najlepiej by było, jakby teraz deszcz spadł. Najlepsze rozwiązanie. Czekajcie, ja zawrócę. O, deszczyk się rozpadał. O, jak fajnie. Deszczyk. Idealnie, idealny moment. Idealny. Idealny moment. Także no, trochę szczęścia mają, ja myślę. Troszkę dopomoże. Może nie bardzo, bo on jest jeszcze wciąż taki, że tak powiem, słabieńki. O, a tu co? A tu co, zablokuje mnie? No nie, no to by było nie w porządku. Jak on by mnie zablokował? Myślę chyba, że nie. Nie wiem, jaki on ma pomysł. OSP Studzieniec. Nie wiem, jak to działa. Może on tutaj stanie i będą stąd gasić. Ale pewności nie mam. No dobra, niech sobie tutaj... Kurde, ale to chyba z własnej nieprzymuszonej woli będę zablokowany. Nie wiem w sumie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może się uda wydostać. Może się uda wydostać. Co? Przejechać tamtędy? Spróbuję przejechać. Bo on stanął na tym moście. Trzy chyba jednostki są. Albo dwie. No dwie na pewno. Naprawdę bardzo dużo pomógł deszcz. No. Bardzo dużo pomógł deszcz. Bardzo dużo. Fajnie. No, z jakimiś tam wiaderkami ludzie polecieli, ale nie, to nie. Ja myślę, że tutaj bez profesjonalnej straży pożarnej to nie ma szans. A to najbliżej tego jest i to chyba dosłownie pali się u mojego kolegi rodziców na posesji jeszcze na dodatek. No dobra, dzielni chłopcy przyjechali, robotę robią, także nic tu po mnie, nie będę przeszkadzał. Pozdrawiam wszystkich strażaków, pa pa.